Przede wszystkim naturalny, <laughs> po drugie z kwiatami koniecznie.
Ja już kiedyś byłam na tych wiankach, na tej imprezie i bardzo mi się podobało, bo wszędzie były te wianki i teraz mi tego brakowało.
Fajnie, fajnie, miła atmosfera tutaj panuje, więc ale nie było to łatwe. Zrobiłam za dużo i musiałam jeszcze raz.
Miło, bardzo sympatycznie, pogoda jest piękna, więc skorzystałyśmy.
It's very interesting. We don't have this in Hungary. And it's like a fun activity together to make this and compete which is the best.
Bardzo mi się podoba, zwłaszcza że i data, i rzeka, i Wawel, wszystko razem nam się spina w to, że ta impreza tutaj i te warsztaty, zwłaszcza młode pokolenie przyciąga i powoduje, że młodzi też się uczą starych tradycji plecienia wianków.
Piękna, rewelacyjna, taka typowo krakowska i aby nie zanikła nigdy.